I jak z daleka nawet obserwujemy taki komin ceramiczny, systemowy, to już widać, że coś tutaj nie wyszło wykonawcy. I kochani Państwo, jak się zdejmie ten kapelutek, to widać gołym okiem, że nie ma tutaj szalunku traconego, takiego mankietu kompensacyjnego. Jest to zrobione tu na sztywno. A te grube ceramiczne kamionki, one są z wadą fabryczną, jak już wychodzą z fabryki. A jeszcze dodatkowo, jak na budowie im się doda takie usterki, to już w ogóle strzelą na sto procent. Więc jak budujemy takie kominy, to bacznie przyglądamy się instrukcji obsługi. No i pilnujemy naszych kochanych wykonawców, żeby zrobili to dobrze. Bardzo dziękuję i serdecznie pozdrawiam.